Nawyk chodzenia samotnie do barów rozwinął jeszcze w Londynie. Po pół roku w Kalifornii do reszty osunął się w alkoholizm. Już od dekad nie pije i jest zupełnie innym człowiekiem, niż gdy zaczynał w Hollywood. Dzień dobry, nazywam się Karolina Pasternak i dziś opowiem Państwu o Anthonym Hopkinsie. Zawodowa historia Anthony'ego Hopkinsa jest bardzo specyficzna. Grał dużo i z sukcesami, właściwie od początku kariery. Miał status aktora spełnionego już w Londynie. Gdy przeprowadził się do Hollywoodu, także grał dużo i jego filmy odbierane były pozytywnie. Nie mógł przebić się jednak do mainstreamu, nie mógł znaleźć takiej roli, która osadziłaby go na mapie aktorów anglojęzycznych jako tego, który jest w stanie ponieść film, jako tego, który jest w stanie przyciągnąć za sobą widzów do kina. I to się zmieniło, gdy Anthony Hopkins miał 50 lat. To wtedy zagrał rolę w Milczeniu Owiec, a historia tego filmu była zresztą też bardzo ciekawa i tego, że to właśnie do Anthony'ego Hopkinsa powędrowała rola Hannibala Lectera, bo nie on był pierwszym wyborem. Rolę miał zagrać pierwotnie Gene Hackman. On także miał reżyserować film na podstawie słynnej książki. Hackman miał za sobą filmy Mississippi w ogniu i Francuski Łącznik jeszcze wcześniej. I obawiał się, że jeśli kolejna duża, znacząca rola będzie w filmie mrocznym i będzie to rola, w tym przypadku niesamowicie negatywna, to może to zaszufladkować go w jakiś sposób i ostatecznie nie zdecydował się, żeby wyreżyserować i zagrać w tym filmie. Porzucony przez Gene'a Hackmana projekt bardzo ochoczo przytulił Jonathan Demme. Reżyser rozważał do roli Hannibala Lectera topowe aktorskie nazwiska, między innymi Daniela Day-Lewisa, Seana Connery'ego, ale także Jacka Nicholsona. Jednak stanęło na Anthonym Hopkinsie i dzisiaj z perspektywy czasu wydaje się, że nie ma innego odtwórcy tej roli. Jest na ekranie, co może Państwa zaskoczyć. Anthony Hopkins w tym filmie łącznie kilkanaście minut. Niedługo, jak na niemalże dwugodzinny film, ale tyle wystarczyło, żeby zapisać się na kartach historii kina jako najbardziej demoniczna, przerażająca, mroczna postać, jedna z najbardziej mrocznych postaci w historii. Jodie Foster, która zagrała Clarice, też po przejściach, bo o tę rolę z kolei starała się Michelle Pfeiffer.
Ale Jodie Foster dostała ją ostatecznie i wspomina, że od początku bała się Hopkinsa. Był w roli także poza scenami i jak to opisała, czuła dreszcz już wchodząc do pokoju, w którym mieli odgrywać sceny. Co zabawne, także Anthony Hopkins bał się Jodie Foster, ale z zupełnie innych powodów. Była świeżo po wygraniu Oscara i Hopkins zwyczajnie miał przed nią tremę. Hannibal Lecter w wykonaniu Anthony'ego Hopkinsa jest jedną z postaci najczęściej kopiowanych, cytowanych, naśladowanych na miliony sposobów w grach, w telewizji, w literaturze czy w kinie. Od pierwszej sceny dokładnie wiadomo, kim jest bohater, zamkniętym w celi bez okien mordercą, psychologiem, który zjadał smakowite części ciała swoich pacjentów z fasolką, popijając wybornym chianti. Mimo to do ostatniej sceny nie sposób oderwać od niego wzroku. Wiele lat wcześniej, zanim Hopkins zagrał w Milczeniu Owiec, miał okazję wcielić się w Adolfa Hitlera i gdy gotowa była pierwsza okładka, producent zobaczył film i się przestraszył. Podszedł do Hopkinsa, mówiąc mu, że tak nie można, że jego Hitler był niesamowicie ludzki, co nie podobało się producentowi. Hopkins nie mógł zrozumieć tego zarzutu. Przecież Adolf Hitler nie był robotem, był człowiekiem i to właśnie było najbardziej przerażające w tej postaci, że ludzie są w stanie dokonywać czynów najbardziej mrocznych. W swojej długiej karierze grał niemal każdy rodzaj ról. Artystów, choćby w filmie Picasso, Twórca i Niszczyciel. Grał polityków, głośny Nixon, wojowników w Tytusie Andronikusie chociażby, a także nowe serie Marvela. Grał amantów, jak w Masce Zorro, ale najlepszy zawsze był w tych rolach, w których jednocześnie odpycha i przyciąga, w których nie wiadomo do końca, w co gra. Ślepe posłuszeństwo, impertynencja, zadufanie często bywało jego postaci tylko skorupą, pod którą kryły się szlachetne motywacje, dostojeństwo, zdolność do silnych, bezinteresownych uczuć. W jednej z moich ukochanych scen w Okruchach Dnia Jamesa Ivory, grająca z nim Emma Thompson próbuje się przebić przez ten słynny pancerz Hopkinsa. Nomen omen, pancerz bardzo często bywał w jego przypadku dosłowny, bo dużą część filmów grał w kostiumie, wciśnięty w surdut, dopięty pod szyję na ostatni guzik, jako typowy brytyjski dżentelmen. Hopkins gra w Okruchach Dnia Potulnego, zgarbionego nieco, posłusznego na służbie od dziecka kamerdynera Sir Stevensa. Emma Thompson wciela się w gospodynię, dumną, pewną siebie kobietę na służbie od niedawna. On nie potrafi rozmawiać, bo zawsze tylko przyjmował i wydawał rozkazy. Ona mówi dużo i wprost. Coś zaczyna iskrzyć. Kiedy przyjdzie im się dotknąć po raz pierwszy, on będzie trzymał w ręku romansidło i chował je, żeby Miss Kenton przypadkiem nie odkryła, że je czyta. Gdy przez moment ich dłonie się spotykają, twarz Hopkinsa wyraża wszystko. W tym jednym ułamku sekundy pokazuje bohatera takim, jakim naprawdę jest. Chłopcem, który nigdy nie dostał szansy, żeby wejść w świat dorosłych, a teraz na moment się do niego zakradł, jest więc zmieszany, onieśmielony. Precyzyjnie przygotowuje się do ról. Nie ma w jego aktorstwie mowy o żadnej improwizacji. Powtarza kwestie do znudzenia, czasem po 200 razy, aż są wyryte w jego pamięci i może się dzięki temu bawić wewnątrz ich struktury. Nieżyjący już reżyser Richard Attenborough wspominał, że mimo to Hopkins na planie, podczas prób, podczas zdjęć zawsze brzmi tak, jakby pierwszy raz wypowiadał daną kwestię. W ostatnich latach stał się kimś w rodzaju człowieka renesansu. Skomponował utwór na orkiestrę symfoniczną, który na żywo wykonała Filharmonia w Dallas. Pisze, reżyseruje, maluje i wystawia swoje obrazy, jedne łagodne, przedstawiające bezkresne pola kukurydzy i spokojne, błękitne niebo. Na innych pokazuje zdeformowane, niepokojące ludzkie twarze. Delikatność spotyka w jego malarstwie okrucieństwo. Dokładnie tak, jak w jego najlepszych kinowych rolach. Można też powiedzieć, że dokładnie tak jak było w jego prywatnym życiu. W jednym z wywiadów podsumował swoją karierę i życie następująco. Miałem swój okres burzy i naporu, byłem dziką bestią, trochę jak Van Gogh i wcale nie żałuję tego okresu, nie przehandlowałbym tamtych lat za nic, ale tak się nie dało dalej żyć. To by mnie zabiło. Wielu ludzi pamięta Londyn z tamtego czasu jako serce swingujących lat 60. Hopkins pamięta to inaczej. Ulica Waterloo Road, którą codziennie chodził do pracy, wydawała mu się wiecznie zasnuta mgłą. Kantyna, w której spotykali się aktorzy, no, miała zapach zjełczałej kawy. Więc Anthony Hopkins zamiast do tej kantyny rytualnie zaczął chodzić do pobliskiego baru, gdzie spędzał długie godziny. Nie skończyło się to najlepiej. Jak wspominałam na wstępie, ten nawyk chodzenia samotnie do barów zabrał ze sobą nawet gdy wyprowadził się z Wielkiej Brytanii i pojechał próbować sił w Hollywoodzie. Po niespełna pół roku w Los Angeles do reszty osunął się w nałóg. Postanowienie, by wyeliminować alkohol ze swojego życia, powziął w święta Bożego Narodzenia 1975 roku. Do dziś mówi o sobie, że jest niepijącym alkoholikiem. Dziś opowiadałam o Anthonym Hopkinsie. Dziękuję Państwu, że ze mną byliście. A jeśli wydało się Państwu to, o czym mówiłam, ciekawe, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj i do polubienia tego wideo. Już przygotowuję kolejny odcinek. Dzięki i do zobaczenia niebawem.